Wrocławski Zakrzów. Trzech robotników akurat kopie piasek, kiedy nagle łopata jednego z nich trafia w coś twardego. Okazuje się, że jest to potężny głaz, który udaje im się odwalić i trafiają w ten sposób na bardzo tajemnicze komory grobowe. Jest w nich trochę biżuterii złotej i srebrnej, są kamyki do gry, a także fragmenty naczyń. Robotnicy nie mówią nikomu, co się wydarzyło, to co mogą zabierają ze sobą i dopiero po jakimś czasie informują o odkryciu właściciela piaskowni, Heinricha Korna. Rzecz się dzieje 1 kwietnia 1886 roku. Zakrzów, dzisiaj dzielnica Wrocławia, do 1951 roku był samodzielną miejscowością, natomiast w XIX wieku należał do rodziny Kornów, znanych wydawców, miłośników sztuki. Heinrich Korn miał na ścianach swoich pałaców wiele ciekawych zabytków. Należały do niego m.in. pałac w Pawłowicach, dzisiaj jest to również dzielnica Wrocławia, a także przepiękne Siedlimowice, dzisiaj kompletnie zrujnowany majątek otoczony cudownym parkiem razem ze stawem. Co robi Heinrich Korn, kiedy w jego piaskowni zostają odkryte skarby? Część z nich w nieco amatorski sposób zabezpiecza, niemniej jednak szybko już powiadamia Hermana Luxa, kustosza Muzeum Starożytności Śląskich we Wrocławiu, czyli osobę najbardziej odpowiednią. Lux zaczyna przeprowadzać śledztwo. Policja chodzi po mieszkaniach robotników, pytając, co tak naprawdę wyciągnęli z ziemi. Oni nie chcą się przyznać, udaje się odzyskać jedynie łyżeczkę. Do całej sprawy wmiesza się za chwilę niejaki Wilhelm Grempler, który jest tajnym radcą, lekarzem, a przy okazji przewodniczącym Towarzystwa Starożytności Śląskich. On pisze do Korna: jeżeli cokolwiek jeszcze znajdziecie, dajcie mi znać. I rzeczywiście rok później, 23 czerwca, Korn informuje, że robotnicy znowu trafili na coś ciekawego. I tym razem udaje się zabezpieczyć znalezisko i odkryć prawdziwy skarb.
Co tak naprawdę znaleziono w Zakrzowie? Były to trzy komory grobowe, które miały powierzchnię około 6 m2, znajdowały się na głębokości 1,80 m i zostały wykopane w piasku, wzmocnione kamieniami. Pochodziły z przełomu III i IV wieku naszej ery, a pochowani w nich zostali, tak twierdzi profesor Artur Błażejewski, wrocławski archeolog, prawdopodobnie przedstawiciele lokalnych władców barbarzyńskich plemion, prawdopodobnie wandalowie. W grobach zakrzowskich leżała kobieta, mężczyzna oraz dziecko, chłopiec poniżej 10 lat. Przy zmarłych odkryto sporo przepięknych zabytków, między innymi zapinki, lunule, czyli zawieszki w formie stylizowanego półksiężyca, one były złote, znajdowały się tam również fragmenty naczyń, okucia pasów, srebrne okucia drewnianych szkatułek, drewniane wiaderko i czerpak z cisowego drewna. Równie ciekawe były przedmioty z czasów Imperium Rzymskiego, a także szklane kolorowe pionki do gry, rzymskie srebrne łyżeczki, nóż, nożyce i złote bransolety z przetopionych monet rzymskich. Doskonale wiemy, że losy takich skarbów bywają bardzo dramatyczne. Dokładnie 10 lat po odkryciu pierwszego grobowca Heinrich Korn podarował 500 tysięcy marek na zakup tak zwanego domu stanowego, który stał przy dzisiejszym Placu Wolności, który teraz został zamieniony na Śląskie Muzeum Rzemiosła Artystycznego i Starożytności. Tam też został zdeponowany skarb zakrzowski, którego część następnie wyjechała do Berlina. Tam prawdopodobnie w 1945 roku został zrabowany przez Armię Czerwoną. Ta część, która pozostała we Wrocławiu, również nie przetrwała wojny. Dzisiaj we Wrocławskim Muzeum Archeologicznym mamy zaledwie 15% tego, co zostało znalezione w dawnej piaskowni w Zakrzowie. Natomiast każdy mieszkaniec Wrocławia powinien pamiętać, że jest u nas ulica, która upamiętnia tamto wydarzenie, odnalezienie tak zwanych grobów książęcych. To oczywiście ulica Skarbu Zakrzowskiego we Wrocławiu, którą warto się przejść i przypomnieć sobie, że kiedyś chodziło się tutaj na skarbach.